Sorki za jakość w ogóle. Aparat, który no to właściwie to jest kamera, bo aparatem tego nie nazwał. No taka kamera do robienia zdjęć, którą głównie kręcimy filmy z wakacji. Wyczerpały się baterie, nie chce mi się jej ładować. Więc jesteśmy w strefie wojny. Jak zwykle moim taktykiem pogram. Mam go najbardziej rozwiniętego. Najlepszy jestem w Helghastach, więc minę zbliżeniową. Chociaż nie wolę granat. Dobrze, rewolwer, wyrzutnia rakiet, ponieważ tutaj już będą wieżyczki wartownicze rozstawiane. No i myślę, że pora zagrać. Dobrze, misja pierwsza. Chcę misję pierwszą. O, już wiem gdzie jestem, dobra. Ale potężny bot. Cześć bot. Cześć, cześć. O kurde, zamknęli drzwi, no hello. A to otworzyli. Aha, no to dobra. Dobra, koleś tak zrobił. O, uwielbiam tutaj rozstawiać po prostu. Nie wiem dlaczego zamknięte są te drzwi. Może się też okazać, że właśnie te są też zamknięte. Spróbujemy zeskoczyć otwarte. No i dobrze, i tak mam. A, to mój, dobra. Trzeba iść, ładunki podłożyć, tak? Nie wiem akurat co tam mi się wyświetla na czerwono, ale już wiem. To wszystko? Tak łatwo poszło? Nie jestem zbyt dobry. O kurde, myślałem, że to jakieś gdzieś leży. Drugi jestem, no. Dobijający to jest po prostu. Jestem w Helghastach, muszę o tym pamiętać. Jestem przyzwyczajony głównie do Isa. Zawsze gram Isa. Wydają mi się najlepsi, ale niekoniecznie mówię, że są tacy. Rozmieszczono ładunki wybuchowe. Oba? Naraz? I pięknie. I teraz gdzie ja mam iść? Zaczyna się odliczanie. No i super. Bym jeszcze wiedział co, gdzie i jak. O, odbieramy coś. A chciałbym wiedzieć co. Tutaj na górze coś jest. Teraz dół. A, te. Dobra, spoko. A, kurde. Czy ty musisz wszystko?
O, proszę bardzo, sanitariusz. Już jego bota też rozwaliłem, no bo jeśli się jego rozwali, to bot czasami zostaje. Fuksiarskiego go jakoś zostawiłem. Ogonek rozbrojony. Helghasta. Mój. Hop. Ale fajnie ciemno. Tutaj też jeszcze nigdy nie byłem, ale chyba już będę. No nie, niestety moja celność strzelecka jest... Mam tak zwinne oko jak, nie wiem, jak mucha. Tyle, że mucha ma 100 oczu. A czasami zacząłem gadać głupoty po prostu. Ja mogłem granata rzucić, jak już go widziałem. Ale spokojnie, teraz właśnie rzucę granacika. Już przegapiłem chwilę gry, ale po prostu musiałem, bo moja mama i brat przyszli już do domu. Mój może nie. Wróg gdzieś tutaj jest. Ja to widzę. I w ogóle. Dobra, dokąd mam biec? No nie. Celność zerowa, tak jak już mówiłem. Taktyczny obszar zdobyty. Znajdziemy dziś jakiegoś wroga, bardzo lubię wrogów. Pięknie, headshot. No i kurde granat. Czego nie lubię. Aj. Infiltratorzy są dobijający. Dobra, zaraz pójdę wrzucić na YouTube'a. Z każdej strony normalnie. Podnosi z propagandą gramy, okej. To tyle to jeszcze pamiętam.
Wróg. No i... Kurde. Sprzątają nas ze snajpery. I pięknie. Propaganda jest dosyć długą misją. Nie lubić ja jej tak zbytnio. Praktycznie to jest zanoszenie. Zazwyczaj jest przegrywanie. No, się nie da po prostu oszukać. I bum. No co jest? Tam są jacyś. Jeszcze raz mi się tylko pojawi. I idzie. I gin. Mama wyrzutnie rakiet. Dobra, szybciej. Granat. Z granatnika też se potrafię nawalać. Dobra. Spróbuję przebiec kawalątek bez deda. Jak się umówimy. Zagram kawałek bez deda. Asystę tylko zdobyłem. Ale zaraz to zrobimy inaczej. Kto mnie nawala? Dobra, muszę to jakoś... Ach. No właśnie, ja nie lubię być krogastami. Nie chcę tego wam udowadniać, że nim jestem. Dobra.
Wieżyczka. Nienawidzę ich. Dobra, tak więc myślę, że chwilę tutaj wam pokazałem, jak to jest. Czasu dzisiaj nie mam też zbytnio. Dlatego spokojnie następnym razem pokażę wam trochę więcej. Operacje głównie, myślę, że gdzieś dwie rundy operacji wystarczą. Próbujemy go od tyłu wejść. Padł. Aj, dobra. Zabił mnie. To jest do zobaczenia. Zaraz wrzucę to na YouTube'a. Jutro nakręcimy operację. Cześć.